Tylko chcę znaleźć matkę. To jest najważniejsza sprawa. Dzisiaj. Nie. Nie masz kierowniczki. Zatem chwytamy naszą ramkę. Odstawmy ją w to miejsce. Ok. I co? I weźmy kolejną ramkę. Taką młodą. Zobaczmy, jak tam wygląda sytuacjone. Też pięknie założona pszczołką. No i tak. Tutaj mamy, jest pyłek, są knotki. Jest dużo knotków. Jest też miodek, czyli mają wsparcie techniczne. Kantyna pszczółek jest, stołówka znaczy. Czyli jest komplecik. Matka założyła tą rameczkę pszczółkami nowymi, więc dziękujemy Ci za to. My szukamy matki. Nie znajdujemy jej tutaj, więc zobaczmy na odwrocie ramki. Tutaj na odwrocie ramki jest dużo pierzgi. Jest dużo pierzgi, miodku, ale jest pierzga. Czy tu są jakieś knotki? Tak, są knotki. Tutaj też są knotki. Czyli mamcia tutaj była i też założyła tą ramkę na pszczółki. Czy tu jest matka? Nie.
Czas z naturą. Ok, nie ma matki. Zatem bierzemy tą ramkę. Wkładamy ją do środka. I zawsze mogę ten korpus, który tutaj jest, postawić, czyli przekładać już ramki z tamtego korpusu do tego korpusu, myśląc, że tutaj nie ma matki. Dobra, zatem wybierzmy kolejną młodą ramkę. No i tak, sprawa jest następująca. Jest tutaj mnóstwo knotków, są robaczki, czyli ta ramka została przez mamcię równiusieńko przejechana. Tutaj również zaknotkowana rameczka, są już robaczki, takie sporawe.
Szukamy matki. Szukamy matki. Nie widzę tutaj matki. Zatem myślę, że tą ramkę możemy włożyć z powrotem. Ale do tego naszego, powiedzmy, naszego korpusu. A tutaj chyba mi się wydaje, że będę musiał podłożyć, bo mam słoik na dole. Podłożyć jakąś półrameczkę pod spód, żeby to trochę podnieść. I tak zrobimy, że ten półkorpus tutaj spróbujemy podnieść do góry, bo tu mi słoik przeszkadza, ja go nie wyciągnąłem. A myślę, że gdybym to podniósł do góry, tylko sprośmy... Nie, nie ma znaczenia jak. O, nie wiem, czy tak dam radę jedną ręką. Wiecie jak jest, wiecie.